Jako że Profhilo podajemy podskórnie i zawiera on usieciowany kwas hialuronowy, najpoważniejszym powikłaniem, bardzo rzadkim w tym przypadku, ale możliwym, jest embolizacja naczynia końcowego, które będzie skutkować niedokrwieniem obszaru zaopatrywanego przez tą tętnicę. Jest to mocno teoretyczne i większe ryzyko jest przy podawaniu usieciowanych kwasów hialuronowych głęboko igłą, ale przy Profhilo takie jest. Nie liczę rzeczy typu małe krwiaczki podskórne, małe siniaki czy przejściowa asymetria, bo może być też tak, ale to nie jest powikłanie, to jest naturalna konsekwencja podania preparatu, że na przykład po jednej stronie twarzy on się już rozejdzie i będzie ten efekt napięcia skóry, a po drugiej stronie jeszcze będą kleksy i pacjentka też czasem się mnie pyta, a czemu tak jest? No tak jest, bo nie jesteśmy idealnie symetryczni po prostu i preparat się wchłania różnie w różnych obszarach skóry. Z powikłań może wystąpić, też jest to oczywiście bardzo rzadkie, ale infekcja w miejscu wkłucia. No i teoretycznie można być uczulonym na jakiś składnik preparatu. Jest to mocno mało prawdopodobne, ale teoretycznie można być uczulonym na wszystko.